Hej, witam Was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, moi drodzy, to jest druga część mojego łażenia po Gibraltarze. Przypominam, że marzenie było takie, aby obejść skałę dookoła. I już mogę zdradzić, że to się udało z niewielkim, powiedzmy, oszustwem, ponieważ w pewnym tunelu podrzucili nas lokalni pracownicy. Natomiast jestem bardzo, bardzo zadowolony, ponieważ tutaj już był klimat niezwykły. Poprzednio tylko po ulicach. O, zobaczcie na przykład na to. To jest parking. Wyobrażacie sobie w Polsce parking na takiej pochyłości? Absolutnie niemożliwe. Tutaj, ponieważ nie ma mrozu, śniegu, już mogli się o to pokusić.
Oczywiście, moi drodzy, chodzimy tam, gdzie turyści nie chodzą. Więc tu zauważyłem, że jest coś takiego. O, kurka wodna. O, ale śmierdzi. O, kurka wodna. <clears throat> Dobra. Ale tu kurka chyba w pobliżu nie ma jakiejś toalety, bo... Dobra. <coughs> Dobra, słuchajcie, gdzieś jestem, gdzie jeżdżą samochody. Mam nadzieję, że tu mogę wchodzić. O kurka. Dobra, czyli piesi mają pierwszeństwo. Przeczytałem w pierwszym momencie pedestrian priority. No tego jeszcze nie było, ale zobaczcie, jaki tu jest klimat. Zobaczcie na to. Ho, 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 ho. Ale kurka czad. Ale kurka czad. Dobra. Czyli mam pierwszeństwo, ale aczkolwiek, no nie będę tego sprawdzał. Ale tu jest klimacik. Ho, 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 ho. Kurka wodna. Nigdy wcześniej nie słyszałem w jaskini, no bo chyba to można prawie że uznać za jaskinię, kapiącej wody.
Takie niby coś tylko, moi drodzy. Ale morda się cieszy. Dobra, idę dalej. Tu są jakieś schody. O, zamknięte jest. Dobra, chyba z tej strony. Uuu, lala. No dogs. No tricks. Ale tu jest klimat. <laughs> Ja pieprzę. Nie wiem, czy tam schodzić. Chyba nie będę schodził, bo później... Nie no, wolę tym tunelem przejść. Wybrzeża jeszcze będzie mnóstwo. Za sobą dopiero 8 kilometrów, czyli to jest, słuchajcie, no co to jest? Przed nami nie wiem ile, ale dużo.
A tutaj coś, czego się nie spodziewałem absolutnie, czyli taki wodospadzik. Natomiast nie łudźcie się, to nie jest naturalne źródło, które gdzieś tam wybija. Taka ciekawostka, Gibraltar nie ma własnego ujęcia słodkiej wody. I kiedyś było zrobione w ten sposób, że do wielkich skalnych takich zbiorników ściekała deszczówka i to było właściwie jedyne źródło słodkiej wody. Teraz są stacje odsalania wody i od tego właściwie zależny jest cały Gibraltar, cała sieć wodociągowa.
O kurka wodna. No jest to prawdopodobnie jedyna droga, którą można iść. Szkoda, że cały czas pod górę. To jest najgorsze. Dobra, tutaj widzę, nic się nie zmienia, więc wyłączę. Korytarz, moi drodzy, trochę się ciągnął. Kiedy wyprzedza cię taka rodzinka, kurka wodna, idziesz swoim tempem, a takie dzieciaki, małżeństwo cię wyprzedzają. No. Nie jest to zbyt optymistyczne. Aczkolwiek to, że już spodnie mi spadają, to jest dosyć optymistyczne. Ale jasno. Ciekawe, jak kamerka sobie z tym poradzi. Zobaczymy. O, tu już od razu na morze. Wow. Dopiero teraz wzrok mi się przyzwyczaja.
No to będzie pod słońce. Jest latarnia morska. O, super. Super, hiper. Ogólnie pewnie mi skasowało sygnał GPS. O kurczę, tu jest meczet? Dokładnie tak. Ale piękny. Piękny meczet. Super. Taki minaret wielki, ale tu żadnych modłów nie ma na razie. Chciałbym usłyszeć. Jeszcze pewnie mi się to znudzi, ale... <laughs> Dobra. Chciałbym dotrzeć do tej latarni. Zobaczymy, czy to będzie możliwe.
Tutaj, moi drodzy, jestem już przy krańcu skały, to powiedzmy, że jestem w połowie drogi. Dla nas bardzo ważne miejsce, ponieważ znajduje się tutaj pomnik, ten, który widzicie, do którego się zbliżam, upamiętniający śmierć generała Sikorskiego i nie tylko jego przecież. No, jest tu też coś, co nazywa się Europa Point. Bardzo mylna nazwa moim zdaniem. Ludzie z Gibraltaru <laughs> wymyślili sobie, że nazwą to Europa Point i mnóstwo turystów myśli, że jest to najbardziej na południe wysunięty kraniec kontynentalnej Europy. Jest to bzdura, słuchajcie. Jest to tak naprawdę tylko najbardziej wysunięty na południe kraniec miejsce w Gibraltarze. Pamiętajcie o tym. A gdzie jest najbardziej wysunięty na południe punkt kontynentalnej Europy? Tu, gdzie w tym momencie jestem, czyli w Tarifie, nazywa się to Punta de Tarifa i jest to taki wysunięty cypel na końcu z twierdzą. Zobaczycie oczywiście to na filmie. Co do pomnika generała Sikorskiego, bardzo mi się podoba, bardzo fajnie jest zrobiony. No, po tej fladze, którą wydaje mi się, że ktoś przyczepił, po prostu jakiś polski turysta, już chyba się orientujecie, jak mocne wiatry w tym miejscu być potrafią. Nie chcę dłużej tego miejsca pokazywać, ponieważ będzie oddzielny film po prostu o generale Sikorskim, o śmierci generała Sikorskiego i tam do tego filmu wstawię wam troszeczkę właśnie takich fragmentów, które nagrałem będąc w tym miejscu. Teorii na śmierć generała Sikorskiego jest mnóstwo. Z archiwów jeszcze nie możemy się za dużo dowiedzieć, ponieważ nie są odtajnione, także trzeba na to po prostu czekać. Ja udałem się dalej. Tutaj macie na przykład takie już częściowo saharyjskie Marokańskie, powiedzmy, akcenty, czyli akurat ten samochód, no to nie wiem, jest jakaś firma chyba usługowa, Sahara 4x4. Mapa była, jak widzicie, z przodu, muszę tą kamerkę bardziej podsuwać, żebyście widzieli.
Mam nadzieję, że tu dla pieszych jest ten to pobocze dziwne. Nie wiem, co pokazał gościu. Czy nie można tu chodzić, czy co? Idę w dupie. Taki był plan, żeby obejść. Zresztą jak nie można, to po kiego grzyba takie skwerki tu są jakieś dziwne. Mam wrażenie, że jak na tym kijku niosę kamerę, to mi się bardziej chwieje. O, tu coś jest fajnego. Patrzcie. Tam byliśmy.
A tutaj już szedłem sobie, powiedzmy, drogą, która nie do końca ma przeznaczenie, nie do końca jest przeznaczona dla pieszych. Co prawda jest tu jakieś tam pobocze, ale przyznam szczerze, że przy tej balustradzie kamiennej, no bardzo łatwo by było o to, żeby samochód nas jakiś tam przytarł. To, po czym teraz idę, to jest taki kanalik do spływającej wody, jak pada deszcz. No i wydawało mi się, że tutaj jestem bezpieczny, ponieważ no, nikt w to nie wiedzie, prawda? Tutaj mamy pierwszy znak, który troszeczkę mnie zmylił, ponieważ znak informuje o tym, że nie można wejść do tunelu. Ale tunel już nawet stąd widać po lewej stronie i myślałem, że to dotyczy właśnie tego pierwszego tunelu. Pomyślałem sobie, że kurka, skoro ja chcę obejść dookoła skałę, to ten pierwszy i tak mnie nie interesuje, tylko najdalszy. Niestety, jak się później okazało, zakaz dotyczył i tego, i tego praktycznie. Czyli jest tunel, ale w obawie o bezpieczeństwo pieszych zabroniono po prostu przejścia. Jak się okazało później, tutaj zresztą zobaczycie, ludzie nic sobie z tego nie robią, zwłaszcza miejscowi, i nikt za to mandatów za bardzo nie daje. Dlatego postanowiłem skorzystać po konsultacji z pewną starszą damą, która przede mną jeszcze weszła w ten tunel, że po prostu też wchodzę i będzie marzenie jednak spełnione.
Mogę trochę pogadać. Tu jakieś łodzie. Jakieś przedsiębiorstwo, czy co? Kurde.
No, nie idę do tunelu, znaczy <clears throat> jakby się dało, ale się nie da. Pewnie. Statki, statki, jeszcze raz statki. Tam Afryka, a tam Hiszpania. Jaja jak berety to będą, jak ten tunel, do którego nie można wejść, będzie tu. Kurka, tyle się wracać. 10 kilometrów gdzieś. No ale to po kiego grzyba ten chodnik w takim razie? Wola Boga, kurde, tam na górę? Ale jaja. Myślałem, że to tam jest. No cóż, szkoda. No to nie da się obejść dookoła na pieszo, jeżeli nie można tego przejść. A się zmachałem, kurka, wchodząc tu. Myślałem, że się nie zmacham, ale się zmachałem. Dobra, idę z powrotem. Ale porażka. No cóż, więc jedno marzenie nie będzie zrealizowane. Zagadnąłem taką starszą panią, która drałowała jakieś 5 minut temu na górę. No i mówi, że rzeczywiście jest to zabronione, ale mnóstwo ludzi wchodzi w ten tunel. Zapytałem się, czy można ticket dostać. Powiedziała, że pewnie tak, ale nie słyszała, żeby ktoś dostał. Następnie widzę, że ten gościu tu idzie. O, throwing past this. So?
Oh, really?
Yeah.
Okay. I saw she just walked in.
And nobody get tickets, so? <laughs> Yeah.
Okay. Well, I'll take her word.
Oh, you have no place.
Thank you very much. Oh, okay. So there's lots of dust in the air.
No i tunel został pokonany. Przyznaję, tak jak mówiłem wcześniej, jest to delikatne oszustwo, bo miał być na nogach, ale nie było to aż takie duże, no nie wiem, ile oni mogli nas podwieźć, 500 metrów, no kilkaset metrów tak naprawdę. Tutaj macie widok z dołu na skałę gibraltarską. Przypominam, że ona wygląda tak, że z jednej strony jest to bardzo, bardzo strome.
Zresztą zobaczycie na innych materiałach, ponieważ już mam nakręcone materiały z góry też skały gibraltarskiej. A tutaj wracałem, właściwie już żadnej przeszkody do końca nie było, oprócz wiatru, którego się nie spodziewałem. W każdym miejscu Anglicy umieścili takie, nie wiem, mini osiedla, nie wiem jak to można nazwać. Zawsze skrawek płaskiego terenu powodował, że w tym miejscu powstawały, tak jak tutaj, jakieś domki. Mimo tego, że przy dosyć ruchliwej drodze, to jednak musicie przyznać, że klimacik jest naprawdę, naprawdę niezwykły. Do tego chyba najczęściej jeżdżącymi tutaj takimi większymi samochodami są po prostu o właśnie to, co tu widzicie, <coughs> czyli autobusy. I tu jest wszystko pięknie i ładnie. Niestety już widać, gdzie słońce się kończy, a zaczyna cień. No, skała poryta cała jest tunelami. Film z tego też będzie, bo te tunele sobie pochodziłem sobie po tych tunelach wczoraj. Starałem się podchodzić w takie miejsca, nawet jak jakaś budowa była, czy coś, żeby coś tam sfilmować. Poryte to jest przeokrutnie, w niektórych miejscach nawet wydawało mi się, że ściany powinny być grubsze, a tutaj nie wiem, czy źle im się tam wysadziło, czy co. W każdym razie niektóre te stanowiska armat są naprawdę blisko krawędzi, powiedziałbym, tej pionowej ściany. No, tutaj widzicie, pakowałem się też w takie różne miejsca, takie domki, jak widziałem jakieś kafelki ciekawe. To jest dla mnie bardzo, bardzo interesujące. To już takie może trochę marokańskiego zaciachu ma, prawda? No, tutaj macie sfilmowane jeszcze ceny paliwa, może to kogoś zainteresuje. I po tym, bo w tym momencie już jest okrążenie wykonane, pokazywało mi chyba 18 kilometrów w tym momencie, a tutaj główny plac, na którym znajduje się Roy's Chips and Fish, Fish and Chips. Mój ulubiony taki lokalik. No i co, nie będę już wam pokazywał, co tu się działo, niestety. No i co, nie będę pokazywał, co tutaj się działo. W każdym razie marzenie zostało zrealizowane. Udało się obejść dookoła skałę gibraltarską. To tyle. Żegnam się z wami. Do usłyszenia.